Hejka Besties, witam Was już w kolejnym odcinku na moim kanale. E, widzimy się już po jakiejś chyba dwutygodniowej przerwie. E, dlaczego była przerwa? Już Wam mówię, w ogóle no mega głupi błąd, ponieważ miałam super vloga, po prostu taki, wiecie, idealny dzień. Miałam już go montować, przesłałam sobie pliki i tak dalej, wszystko ok. I okazuje się, że iPhone ma jakiś, jakąś funkcję H D R. No i niestety nie mogę tego po prostu w Vegasie zmontować i nawet jak przesyłam pliki, to po prostu jakby o, ich nie odczytuję i jest yy, brak obrazu. Także no mega głupi błąd. Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko ok i nic takiego się nie stanie. Ja się właśnie zaczęłam malować, ponieważ y, już niedługo idziemy na randkę i ogólnie chcę, żeby to był taki, wiecie, vlog. Y, jesteś moją bestie i spędzasz razem z... Zrobiłam sobie laminację brwi razem z farbką. Powiem Wam, że jak na pierwszy raz to mega spoko. Miałam sobie do tego właśnie bardzo fajny zestaw z Ezebry, jest to Nano Brow i powiem Wam, że spoko. Fajne rzeczy, to są takie, takie moje instrukcje, to, to... Jezu, ja, zanim ja w ogóle znalazłam język polski, to chyba już trzy minuty minęły. I kupiłam sobie już osobno yy, farbki. Na razie tylko testowałam tą, jak na razie myślę, że jest ok, aczkolwiek nie wiem, czy mi się podoba tak do końca ten efekt. W sensie jest spoko, ale jak jestem na przykład właśnie niepomalowana i mam delikatnie inny odcień skóry, to tak dziwnie wygląda. To tak troszeczkę jakby za ciemne mam te brwi. Także jeszcze myślę, że trochę do, do tego się podszkolę i będzie, będzie lepiej. W ogóle mam ostatnio jakiś taki, um, nie wiem, brak wiedzy, jakieś moje skille normalnie makijażowe poznikały, ponieważ ja się nie mogę, nie wiem, ja, ja po prostu mam jakiś problem z twarzą ostatnio, ze skórą i tego już naprawdę, na ostatnim vlogu, jakbyście widzieli mój stan mojej twarzy, to naprawdę była tragedia, ale stwierdziłam, że dobra, już wrzucę to, yy, bo jakby też chcę być, wiecie, taka prawdziwa, autentyczna. Nie chcę Wam pokazywać takiego, takiego, wiecie, idealnego życia, no po prostu każdy człowiek nie ma takiego idealnego życia, no żaden człowiek po prostu nie ma takiego idealnego życia, no i, i to jest jakby okej. Pamiętajcie, że to jest okej, że nie macie jakiegoś instagramowego życia. E, wracając do moich skilli makijażowych, które, nie wiem, nagle rozpłynęły się po prostu w powietrzu. Mm, planuję się do końca roku, ogólnie mam taki plan, żeby zapisać się na jedną lekcję makijażu. To nie jest jakiś drogi wydatek, ale na pewno on mi się przyda i to serio, bardzo na pewno mi się przyda. Chciałam właściwie kiedyś wykonać taki totalnie clean girl makijaż. No jakoś tak mi się to marzy, że wiecie, zrobić takie idealne brwi, bo ja ogólnie z brwiami mam bardzo duży problem już od naprawdę od chyba początku mojej przygody z moimi brwiami. Chyba nigdy nie zrobiłam takich, wiecie, idealnych brwi, ale myślę, że jest to do zrobienia, do ogarnięcia, bo pamiętajcie, że nie ma rzeczy niemożliwych i wszystko możecie, jesteście w stanie zrobić.
Kurczę, wiecie co, nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale ja tak bardzo jakoś polubiłam te swoje naturalne brwi, że aż jestem w szoku. Boże, rzęsy, o to mi chodzi, Boże, zagadam, zagadam, rzęsy, chodzi mi o rzęsy, patrzcie, no jakby, no nie wiem, jakoś tak to mi się podoba, jak tak wiecie, jak zalotką zrobicie, ale na pewno i tak wrócę, jak, jak za jakiś czas, jak moje rzęsy troszkę sobie jeszcze y, odżyją, to na pewno sobie właśnie jeszcze wrócę do tych y, rzęs y, doklejonych, zrobionych. Powiem Wam, że tylko jak zobaczyłam, że no nie mogę nic zrobić z tymi plikami, jeżeli ktoś wie, jak to zrobić, jak to ogarnąć, ja bym prosiła o pomoc, bo czułam się tak bezsilna i no po prostu załamałam się, kurczę, normalnie czułam się, jakbym coś straciła, jakby ktoś mi po prostu coś odebrał, bo jednak YouTube to jest moja taka jednak wielka pasja, po prostu ja kocham YouTube'a i nie wiem, czy teraz dałabym rady, nie dałabym rady, szczerze powiem Wam, że nie dałabym rady nie dodawać filmów i nie nagrywać przez miesiąc. Dla mnie to byłoby równała się z jakąś wielką depresją i ja już bym po prostu, wiecie, czuła, że ja czegoś nie zrobiłam i no, że jest, jestem beznadziejna, tak? A tak, no, to jest takie już przywiązanie. Powiem wam szczerze, że odkąd zaczęłam dodawać filmy regularnie, czyli już prawie rok wychodzi jakoś na to chyba, że dodaję około roku y, tak regularnie filmy, że przynajmniej trzy cztery są w miesiącu, to naprawdę jakoś mi się tak od razu lepiej żyje i też to jest jakąś taką formą mojej terapii. Na ostatnim vlogu polecałam Wam naprawdę świetne serum i używam tego serum tak szczerze, z ręką na sercu już od dwóch miesięcy. Ja tylko, wiecie, czekam, aż jest promocja na nie, bo naprawdę jest świetne, ceramidowe serum i to jest po prostu coś, coś pięknego. Naprawdę kocham je i ono po prostu daje mi taki efekt takiej przepięknej, nawilżonej, wygładzonej, świeżutkiej skóry. I ja po prostu uwielbiam to sobie, wiecie, na noc, grubą warstwę dać sobie na noc. No po prostu budzę się z taką przepiękną i rozpromienioną, gotową na cały dzień e, twarzą, skórą. Po prostu, no, coś amazing, naprawdę coś amazing. E, I takie serum na promocji w Rossmannie jest za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, ile kosztuje tak naprawdę bez promocji. Ponad trzydzieści złotych na pewno. Nie wiem, czasem nie trzydzieści sześć. No ale już nie, nieważne, po prostu trzeba pilnować po prostu na to. E, o, pokażę Wam opakowanko w ogóle, bo ja na ostatnim vlogu to e, poszłam do Rossmanna razem z Wami odebrać moje zamówienie i zamówiłam sobie właśnie już kolejne, bo naprawdę to jest świetne. I w ogóle zapach jest taki delikatniutki, formuła jest po prostu delikatniutka, no coś pięknego. Teraz Wam pokażę. Coś świetnego.
To jest jeszcze czasami, ale to jakoś tak w ogóle nie pachnie.
Nic nie czuję.
Nie czuję, ja też nie czuję. Ale to jest, o, sa, solony karmel. A to śmierdzi, strasznie śmierdzi.
To nie wiem. Nie, nie wiem, czy chcę to wąchać. Daj.
Mm. Okropnie pachnie, cudnie.
Mm. No.
A to jest ten, co już czuliśmy. Black Silk to jest ten, co też czuliśmy. Nie wiem, ja bym wzięła to na Sunday morning, ale myślę, że jest warto. Ale jest kolejka do kasy, nie ma żadnej samoobsługowej w ogóle dla sensu.
A od kiedy Sinsay są samoobsługowe?
Nie wiem, no myślę, że w Warszawie takie może być. Co, kupujemy czy nie?
Możesz kupić.
Muszę wam pokazać netto. Normalnie ja dzisiaj, dzisiaj autentycznie dzisiaj zobaczyłam tą reklamę. Tak przypadkiem mi się jakoś po prostu na Instagramie yy, pojawiła i dzisiaj jesteśmy w Netto, bo musiałam kupić zapalarkę, bo oczywiście męczę się ciągle z zapalarką i muszę, wiecie,
Tak.
parzyć się.
Bo nie, my, my nie palimy. Papierosów.
No tak, no ale wiesz, no świeczki trzeba jakoś zapalić, nie? Także Barbie przecudnie.
A ja polecam loda Kinder.
Pokaż tego, o. On jest przepyszny, serio, tak zajebisty.
No podawkę mam.
I była, no w Biedronce są bodajże one, nie?
Sponsorowane?
Nie. Ciastko mleczno-truskawkowe. Przepięknie, w ogóle jeszcze Barbie, no kurczę, totalnie mój vibe.
Mhm.
Dobra, jedziemy do domku i muszę robić skin care routine. I w ogóle ogarniać się.
Już do domu?
No z tobą.
A nie idziemy nad rzekę?
Na jaką muzykę? Jaką muzyczkę chcesz grać?
Nad Wisłę? Jak się nazywa rzeka? Soła!
Soła. No w Oświęcimiu jest Soła, bo ja w ogóle nie wiem, czemu powiedzieliśmy, ale jesteśmy w... Byliśmy dzisiaj, no jesteśmy jeszcze w Oświęcimiu, blisko mojego miasta rodzinnego i Sławka, także przyjechaliśmy sobie po prostu tak, wiecie, troszkę na taką wycieczkę, troszkę się tak yy,
Pospominać.
odmurzyć. No na pizzę, także wy, wychillować, no właśnie, chciałam to <laughs> powiedzieć.
Wychillować?
Zamówiłam coś świetnego. Myślę, że na jakiś dłuższy czas jest to jakieś rozwiązanie, ponieważ yy, ostatnio obraziłam się na tą szafę taką właśnie, co mam tutaj z ubraniami, yy, tą rozsuwaną, centralnie obok mojej toaletki i stwierdziłam, że wywalam Sławka, bo Sławek ma ogólnie za drzwiami taką, taką szafkę i tam po prostu sobie wkłada ubrania i ja sobie tam wszystkie pokładałam, układam, poukładałam y, ubrania y, i zamówiłam sobie taką mm, szafkę, taką wiecie, mm, Jezus, taką materiałową. Jezu, ja wiem, że to będzie tak dziwnie wyglądało i w ogóle, no mega to jest dziwne, tak mieć taką szaf, szafkę materiałową, ale stwierdziłam, że ja będę mieć coraz więcej ubrań, bo ja ogólnie, wiecie, teraz zamierzam zrobić taką, e, powiedzmy, hot girl summer z chłopem. E, no to może bardziej hot couple summer, ale po prostu zamierzam sobie po prostu obkupić się z, i ubraniowo i ja nie mam gdzie tego dać po prostu i stwierdziłam, że taka szafka będzie najlepszym sposobem, żeby przechować gdziekolwiek te ubrania. Okej, pokażę Wam w ogóle, jak mniej więcej ma to wyglądać. Tak, to właśnie jest, jak sobie baba coś wymyśli, a później musi składać. Wiecie co, ja może lepiej to rozkminię tak na spokojnie sama i ja Wam już to pokażę, jak po prostu będzie to gotowe. Powiem Wam szczerze, skończyłam. Jezu, ale jestem tak dumna, bo już myślałam, że po prostu nie skończę tej szafy robić. Ale... <laughs> skończyłam. Co myślisz o mojej szafie? To jest moja szafa. Ja jestem z niej bardzo dumna, bo było ciężko ją złożyć.
A gdzie będzie stała?
A to już nieważne. Jak wrócisz, to się dowiesz. Ej, no. Ja Was zapraszam teraz do mojej szafy. Czekajcie trochę. O. Tu będę mieć jakieś pewnie jakieś spodenki i w końcu mam swoją taką, wiecie, prywatną szafę, że mogę sobie tutaj powiesić jakieś wieszaczki. Kupić muszę sobie jakieś wieszaczki, bo naprawdę już w mojej, znaczy naszej szafie wspólnej nie ma nic normalnie wieszaków, więc jakieś wieszaczki sobie kupimy w, w najbliższym czasie. Powiem Wam tak, takie rozwiązanie na jakiś, powiedzmy, czas, powiedzmy, nie wiem, rok, dwa jest chyba okej.
Bo pewnie, pewnie za jakiś czas będziemy po prostu się przeprowadzać stąd. No i pewnie już taka inna szafa będzie, jakaś, wiecie, wiesz, taka może, może jeszcze nie moja taka, wiecie, szafa marzeń. Chociaż kto wie, może, bo w sensie, wiadomo, warto marzyć, więc ja, ja o tym marzę bardzo i ja to manifestuję, że mieć w końcu swoją garderobę, ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę jak na razie taką, wiecie, opcją. Czy, yy, próbuję się teraz cieszyć takimi małymi rzeczami, jak taka, wiecie, mała szafa moja <laughs> prywatna. Także na razie jestem mega, mega szczęśliwa. Będę sobie teraz kupować jakieś fajne rzeczy, fajne ciuszki, bo teraz, wiecie, robię taką taki zmiana mindsetu, zmiana wszystkiego, yy, zmiana no, wszystkiego. No, chciałabym też właśnie trochę pozmieniać moją garderobę, także na pewno y, już za jakiś czas moją szafę napełnię. Jak na razie moja szafa ta za drzwiami jest pełna, y, więc tam już nic nie wcisnę, ale jeżeli, wiecie, kupię sobie coś nowego, to na pewno już to wyląduje tutaj. Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię takie wieczory, kiedy jestem sama ze sobą, mogę sobie spędzić fajnie czas, yy, zrobić sobie właśnie skin care, taką fajną pielęgnację, zmyć sobie makijaż, nałożyć maseczkę, to po prostu już naprawdę jest coś pięknego, kocham. A jeszcze, wiecie, kupiłam sobie nową świeczkę, to już w ogóle jest no po prostu cudownie. Woda z cytrynką, no po prostu coś pięknego, takie celebrowanie po prostu każdego dnia, każdego zmakija- zmytego makijażu, każdej pielęgnacji, po prostu cieszenie się życiem. Ja odkąd właśnie tak troszkę zmieniłam takie postrzeganie codzienności, że yy, taki trend bycia that girl, jakby on tak naprawdę nie istnieje, tylko kreują nam to dziewczyny z internetu i tak naprawdę życie nie wygląda. Zaczęłam postrzegać po prostu inaczej świat, że wiecie, że po prostu nie ma takiego, takiej prawdziwości w tym wszystkim i naprawdę prawdziwe życie wygląda to po prostu, no, przychodzisz z pracy, jesteś zmęczona, jesteś zmęczony i kładziesz się po prostu na łóżku, ogarniasz się dopiero jakiś obiad i tak dalej. I to po prostu nie wygląda tak, jak nam wszyscy pokazują, że o godzinie siódmej idę na pilates, później mam jakąś tam jogę, rozciąganie, idę sobie pobiegać, jestem w ogóle fit, fit dziewczyną i w ogóle jestem tą dziewczyną z Instagrama czy z TikToka, nie wiem, czy z Pinteresta. I nie wiem, mam perfekcyjną skórę, zadbaną, bo tak życie nie wygląda, jakby każdy ma jakiś swój problem, czy może masz problemy hormonalne, czy masz problemy po prostu ze skórą, czy masz po prostu problemy z trądzikiem, czy nie wiem, jesteś chory na coś. Także myślę, że powinniśmy też to bardzo normalizować. I serio, jakby powinniśmy się bardziej wspierać, bo ten na szczęście chyba już powoli mija taki, wiecie, ten idealny that girl i w ogóle trend.
I na całe szczęście, bo ja pokazuję Wam po prostu taki mój, moją po prostu, nie wiem, taką nie codzienność, tylko po prostu jak wyglądają moje weekendy najczęściej, bo ja po prostu nie mam czasu nagrywać gdzieś tam w tygodniu. Powiedzmy, że w tygodniu może nagram jeden procent wszystkiego, całego mojego tygodnia, takiego wiecie, od poniedziałku do piątku i dopiero w weekend jestem bardziej jakąś taką osobą aktywniejszą, że tak powiem, bo nie pracuję w weekendy i mam po prostu więcej czasu, tak jak po prostu dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent ludzi na tym ziemi. Także nie przejmujcie się, nie bądźcie zafascynowani trendem That Girl, ponieważ to jest, to jest po prostu nieprawdziwy trend. Pamiętajcie. Najważniejsze być po prostu szczerym i też nie wierzyć w takie, wiecie, takie pierdoły, które wam po prostu niektórzy próbują wcisnąć. Dzisiaj mam jakieś przemyślenia normalnie. Dzisiaj mam jakiś dzień przemyśleń, ale chyba spoko. Mam nadzieję, że nie zanudzam Was, a podobała mi się czasem, wiecie, takie pogadankowe, yy, pogadankowe vlogi. Serio, Bielenda, mega się postaraliście i w ogóle jakby nie spodziewałam się, że wypuścicie tak genialny produkt. I on w ogóle ma w sobie kwas hialuronowy, ceramidy i naprawdę jest bardzo delikatny, także nie podrażnia skóry. No i przez to nie niszczy nam bariery hydrolipidowej, także jest świetny. Jest w formie takiego mleczka. Kocham w ogóle tą emulsję, naprawdę to jest takie delikatne i serio, ja totalnie nie miałam ani razu po tym podrażnionej cery, jakiejś takiej przesuszonej, czy jakiejś takiej, nie wiem, czerwonej. Także mega, mega fajnie działa i jest przy tym bardzo, bardzo delikatny. Spróbowałam go kilka razy nawet zmyć makijaż tą emulsją. Świetnie, naprawdę daje sobie radę z zmyciem makijażu, także jestem mega też pozytywnie zaskoczona. I powiem Wam, że coraz lepsza się moja cera robi. Używam tego kosmetyku chyba już od miesiąca i powiem Wam, że naprawdę jestem w pozytywnym szoku, że Bielenda wypuściła tak świetny kosmetyk, naprawdę także mega świetne Bielenda, jestem mega zachwycona. Jako drugi krok dwuetapowego oczyszczania twarzy używam tej, tego olejku pieniącego się z CeraVe. Tak sobie właśnie pomyślałam, że ta Bielenda jest porównaniem do CeraVe, tej takiej fajnej emulsji właśnie myjącej, także świetna, naprawdę, tylko to jest, kosztuje chyba dwadzieścia dziewięć złotych, a ta CeraVe to już chyba z sześćdziesiąt, coś około tego. I właśnie ten, ten olejek, który tu właśnie widzieliście, lubię właśnie sobie go tak troszeczkę rozrzedzić z wodą, żeby się taka pianka zrobiła i delikatnie sobie wmasuję w twarz.
Czas na oczyszczającą maseczkę, bo jakieś takie... Mam jakąś taką dziwną skórę, mam wrażenie, że ona potrzebuje jakiegoś takiego oczyszczenia. Więc moja ukochana maseczka, uko-, kochana, serio, ukochana, ponieważ jest w Rossmannie za dokładnie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Na promocji dwa siedemdziesiąt dziewięć, tak mi się wydaje. Także jest to jedna z takich naprawdę lepszych, drogeryjnych, yy, maseczek. Kiedyś testowałam ogólnie dużo maseczek i serio, ta jest, uważam, że top jeden. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ze Skin siedemdziesiąt dziewięć były kiedyś w Douglasie, chyba w Douglasie były kiedyś takie fajne małpki, lewki chyba, nie pamiętam co dokładnie jeszcze tam było, ale naprawdę były świetne, nawilżające maski z dużą ilością tego, tej esencji, ale one miały taki minus, że one kosztowały piętnaście dziewięćdziesiąt, tak mi się wydaje, że one kosztowały około szesnaście złotych. A teraz właśnie po latach naprawdę znalazłam genialną maseczkę, która kosztuje naprawdę mniej niż pięć złotych. Robimy dzisiaj jeszcze Everything Shower, no i hmm, zapomniałam w sumie, że dopiero jutro jest mój dzień mycia włosów, ponieważ jutro jeszcze idę biegać, także ja sobie teraz nakremuję całe ciało balsamem, bo mam wrażenie, że mega się tym zapuściłam i nie robiłam tego regularnie, totalnie nie robiłam tego regularnie. I myślę, że Wy też tego nie robiłyście dawno, więc czas chyba to zrobić. Pamiętamy też o szyi, ponieważ yy, no szyja też się trochę starzeje, wszystko się nam starzeje, ale od szyi naprawdę dużo zależy, czy wyglądacie młodo, czy też nie. Także pamiętamy też o szyi. Musimy chyba pogadać, besties, ponieważ e, w ostatnim vlogu powiedziałam Wam, że kurczę, chciałabym w ogóle przeczytać tą książkę do końca kwietnia. Mamy dzisiaj pierwszego maja, a ja jestem dopiero na sto siedemnastej stronie.
Utknęłam tam i przez pół miesiąca, dobre pół miesiąca, jak nie więcej, e, nie czytałam tej książki. Ostatni raz opowiadałam o niej Wam e, jakieś dwa tygodnie temu na vlogu i to był ostatni raz, kiedy ją czytałam, bo później, nie wiem co się stało, odkleiło mnie totalnie i przestałam to w ogóle czytać, także jestem mega zawiedziona, ale postanowiłam sobie, okej, okay, ta książka jest dalej ciekawa dla mnie, ale jakoś tak coś mnie wzięło na to, żeby po prostu nie czytać, także chcę to zmienić od nowego miesiąca. Jest już dzisiaj pierwszego maja, jest nowa energia, jest nowy mindset, yy, nowe możliwości, także ja myślę, że przeczytam tą książkę już w końcu, do końca w tym miesiącu i chcę przejść na coś bardziej motywującego, coś takiego, wiecie, coś, co daje power do działania i myślę, że to będzie albo bogać się, myśl i bogać się, albo atomowe nawyki. Także coś na pewno z tego zacznę, książ- zacznę czytać i wiecie co? Myślę, że chyba przestanę sobie właśnie robić taką presję, że do końca miesiąca zrobię coś tam, albo nie wiem, że co miesiąc będę robić coś tam, bo to ogólnie strasznie mnie demotywuje, bo na przykład jak już widzę, że powoli coś już idzie nie tak, na przykład właśnie z tą książką, widziałam, że na przykład jest, yy, zaczęłam ją chyba kiedy? W marcu, bo ostatni dzień marca i myślę, jak kurczę, ja już jestem jeden, jeden dzień na plusie, już przeczytałam sobie tam dziesięć stron, czy to piętnaście, super szybko się to czyta i tak dalej. I nagle, nie wiem, otworzyłam oczy, jest, jest piętnastego powiedzmy kwietnia, a ja nawet nie mam połowy książki do, e, przeczytanej. I takie kurczę, no ja już muszę, wiecie, sprint czytać, żeby tylko się wyrobić. I to uważam, że to jest mega złe i chyba raczej, i to chyba raczej już nie będę praktykować, bo jeżeli ma coś mnie tak bardzo zniechęcać, no to chyba jednak lepiej nie. Lepiej serio, jakby totalnie zwolnić, po prostu ja chcę czytać książki, żeby coś zrozumieć, żeby coś, jakąś wiedzę nową mieć, a nie żeby tylko po prostu szybko to odhaczyć i szybko po prostu mieć, wiecie, thank you next i jakaś kolejna książka. Tak by totalnie skupiam się tylko na tym, żeby po prostu zrozumieć tą książkę, móc ją odłożyć na moją półkę książkową i po prostu być zadowoloną z tego, że ją przeczytałam i zrozumiałam. Jakby pamiętajcie, nie sprintujemy, nie czytamy na szybko, tylko po prostu starajcie się też zrozumieć tą książkę. Także nie dawajcie sobie takiego czasu, że o, mam miesiąc na to i tak dalej, bo będziecie w takim samym później dołku jak ja, że no totalnie wam się później nie będzie chciało. Także jeżeli wam się ten film podobał, to pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, ponieważ dążymy już do tysiąca. Jest was coraz więcej i po prostu jestem taka szczęśliwa. Dziękuję wam bardzo. Kocham was, moi widzowie, i yy, widzimy się już w następnym filmie. Bye besties!